Hej, witajcie, jestem Sabina, a ja Bianka. W dzisiejszym filmiku chciałybyśmy Wam przedstawić naszą nową przyjaciółkę. Jest to Bella. Jej! Tak. <laughs> No więc pokażmy Wam ją. Hej. Uważaj. Ja jestem Bella i chciałabym się Wam o tak oto przedstawić. Jak widzicie, już tutaj jest moja cała rozkładka. Tak, wszystko. No i widzimy się po krótkim cięciu. Pa! Cześć, witajcie po krótkim cięciu i chciałabym Wam przedstawić taką moją małą zabaweczkę, która była razem ze mną w paczce. No, to jest zabawka kaczuszka taka do kąpieli jakby. <laughs> Tak. No i teraz możemy takie przeczytać, co tam jest, ale to jest takie nieważne. No właśnie. No tutaj mamy o takich zwierzątkach, jakie są i tak po angielsku coś.
Najlepiej.
<laughs> Przepraszam Was, jest ze mną siostra jakby co, więc tak. No. Takie tam. Następnym razem będę otwierać z Wami, ale dzisiaj akurat nie mogłam. Nie mogłam otworzyć z Wami, nawet jakbym chciała, to nie. Ale co tam? Tak, no to by było chyba tyle. Bella, Bianka i Sabina Was żegnają. Ja oczywiście też i widzimy się w następnym filmiku. Cześć!